Poseł TadeuszTomaszewski, Lewica. Zapraszam, panie pośle. Panie pośle Tadeuszu.
Dziękuję uprzejmie, panie marszałku. Wysoka Izbo, szanowny panie ministrze. Dwa pytania, jedno dotyczące ustawy i drugie spraw, którymi się pan zajmował. Więc rozpocznę od tej drugiej, od wprowadzenia minimalnego wynagrodzenia w służbie zdrowia. Od lipca weszło w życie stosowne przepisy prawa. Jak informował tu w czasie debaty pan minister, funkcjonuje w resorcie zespół monitorujący wprowadzenie tych rozwiązań. W wielu miejscach w Polsce dochodzi do konfliktów między pracodawcami a pielęgniarkami, głównie w sprawie uznawania ich kwalifikacji w kwestiach dotyczących właśnie podwyżki wynagrodzeń. A dyrektorzy szpitali informują, że nie ma wystarczająco wielu środków na wprowadzenie tych podwyżek. Czy zespół monitorujący ma już jakieś inne rozwiązania w tej sprawie naprawiające sytuację? I drugie pytanie dotyczące ilości środków, które przewidziane są właśnie przy realizacji tego kamienia milowego w części grantowej D3, rozwój badań naukowych z sektora farmaceutycznego w polskim KPO. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pan poseł.